Zadanie szóste. Suma wszystkich rozwiązań równania takiego jest równa. Bardzo łatwe zadanie. Kiedy taki iloczyn równa się 0, no kiedy którykolwiek z tych czynników jest równy 0. Czyli otrzymamy 0, gdy na przykład gdy x będzie 0, czyli x pierwszy jest 0, kiedy tu pojawi się 0, czyli x2 będzie 3, albo kiedy tu pojawi się 0, czyli trzeci pierwiastek minus 2. Suma, trzeba dodać te pierwiastki, no i wychodzi 1.